To oznacza tylko jedno. Po prostu mnie poniosło, ale chcę to nagrać i mieć właśnie to na pamiątkę, bo uważam, że naprawdę to będzie fajny czas przypomnieć sobie, jak to wszystko wyglądało, a naprawdę ja kocham takie rzeczy robić, kocham organizację, kupować sobie właśnie jakieś takie rzeczy, także zapraszam na haul zakupowy do nowego mieszkania. Ogólnie to są y, szczególnie zakupy właśnie z Action i pokażę Wam, co tutaj właśnie mam. Zacznijmy sobie od jednej w sumie z ciekawszych rzeczy, a uważam, że właśnie są to te patelnie. Tutaj te patelnie mam w domu rodzinnym i powiem Wam, że naprawdę są to świetne patelnie, bo one właśnie są granitowe i nic tak do nich nie przywiera i fajnie się właśnie jakieś potrawy na nich gotuje. Także za nie zapłaciłam osiemdziesiąt dziewięć złotych. Następnie tutaj mamy jakąś chemię, w sumie nie mam to tak porozdzielane fajnie, ale mam tu chemię do toalety, a tutaj właśnie z Pepco mam takie dywaniki łazienkowe, one były właśnie jedne z tych tańszych, ale nawet spoko, podobają mi się i takie właśnie są minimalistyczne, ale bardzo fajne. Ich mam dwie sztuki. Kupiłam taką obieraczkę do ziemniaków albo do jakichś warzyw, także to jest akurat spoko rzecz. Myślę, że się przyda. Bardzo ładnie dorwałam w Pepco solniczki i pieprzniczki. Bardzo lubię takie właśnie ryflowane szkło. I właśnie tutaj kupiłam jeszcze w Pepco y, taką łyżkę i taką szpatułkę, ale właśnie dzisiaj tutaj w mieście rodzinnym właśnie widziałam, że był taki zestaw ładniejszy niż to, no ale już będzie. I teraz tutaj będzie ogólnie taka kuchnia. I tak, zacznijmy sobie od sztućców, bo ogólnie miałam bardzo dylemat, które sztućce wybrać. Miałam zamawiać już z Ikei, ale wybrałam y, takie z Biedronki. Ale właśnie akurat chyba dzisiaj była jakaś nowa kolekcja z Magdą Gessler, także wzięłam sobie takie dwa złote właśnie zestawy sztućców. Co prawda jeden był za dziesięć złotych i tutaj ym, są tylko cztery sztuki, więc tak jakby to jest dla jednej osoby, ale pokażę, jak wyglądają w środku. Jeśli chodzi o wybór sztućców, to według mnie to jest dla mnie ciężki wybór, bo właśnie w Pepco takie były sobie, z tej z Ikei moja mama mówi, że też takie sobie, także wybrałam takie z Biedronki, one będą na początek, ale jak widzicie, nawet spoko się mienią i w ogóle w świetle inaczej wyglądają, także to jest taki zestawik dla jednej osoby. Następnie jeszcze mam takie coś, to odziedziczyłam, ale właśnie są to takie sztućce sałatkowe, też złote i takie y, małe widelczyki. No, nie planowałam, że będę mieć w złocie sztućce, ale na razie będą ok.
Tutaj jeszcze mam, o, to wypadło, ale tutaj jeszcze mam taką właśnie szufelkę mini, w sumie nawet spoko. Kosztowała ona ile? Około cztery złote w Pepco. Także spoko, ją sobie tu można chyba zacisnąć. Taka poręczna. Tutaj mam jeszcze takie szczotki, jedna pójdzie do łazienki, a druga do kuchni. Nie wiem, która gdzie, ale to się obczai. Tutaj w Rossmannie jeszcze kupiłam takie gąbki zwykłe. Tłuczek, proszę bardzo. Tutaj mam jakąś pastę. Taką chochlę. Ogólnie mam bardzo, a raczej miałam bardzo wielki problem z chochlami, bo wszędzie właśnie są takie małe. No i wybrałam w końcu taką metalową, bo wszędzie były jakieś plastikowe. I jeszcze tutaj mam taką szczoteczkę. I tutaj przejdźmy do tego wielkiego woru z Action. Tutaj jest dość sporo rzeczy. Mam takie dwie miski, jedna większa, druga mniejsza. Takie ściereczki. Następnie takie miarki, tutaj jest ich trzy. Właśnie jest duża, mniejsza i najmniejsza. Tutaj jeszcze jakiś taki papier do pieczenia. Takie tu są podstawowe rzeczy. Bardzo mi się spodobał ten stojak na papier do kuchni. On jest naprawdę przepiękny. I tak, mamy mieszadełko. Mamy tłuczek do ziemniaków. Klamerki do prania. O, klamerki do prania. Tutaj mamy taką szpatułkę. Takie szczypce do potraw. Tutaj jeszcze są nożyczki. I tutaj Wam pokażę chemię. Taki odświeżacz powietrza. Ja go mam, tylko w innym właśnie zapachu, jest spoko. Tutaj ogólnie chemia z Action jest spoko. Właśnie bardzo dużo osób znam, które właśnie są zadowolone z tych ogólnie chemikaliów z Action. Także tutaj mamy do kuchni płyn taki. Tutaj mamy do łazienki. A tutaj y, mamy do kuchni y, ten, do mycia naczyń. Tutaj mamy jedną kostkę, tutaj mam worki na śmieci. Ok, tutaj mam jeszcze takie ściereczki, ale one nie są z mikrofibry, tylko z gąbki. Tutaj mamy takie, ja nie wiem jak to się nazywa, takie ścierki przeciw właśnie gorącej temperaturze, także naprawdę one w ogóle są fajne jakościowo. Tutaj też jakieś worki do... Oj, tutaj też jakieś worki do kosza.
I na koniec mamy taką deskę. To jest deska bambusowa i naprawdę bardzo podobna właśnie jest tutaj w moim domu. Ale to nie jest ta sama, ale naprawdę bardzo w ogóle fajny wzór tej deseczki i to drewno jest naprawdę bardzo takie fajne oraz myślę, że naprawdę będzie się fajnie na niej kroić. Nie jest też jakaś taka mała, ani duża, także idealne i w sam raz. Jak widzicie, jest naprawdę tego sporo. To ogólnie są nowe rzeczy, które właśnie kupiłam i muszę to jakoś przewieźć prawie dwieście kilometrów ode mnie. Ale o innych rzeczach to ja nawet nie wspomnę, bo ja nie chcę sobie tego wyobrażać. No ale tak to właśnie wygląda. Także pokazuję jeszcze Wam tutaj z takiej strony, ale no naprawdę jest masakra z tym. Tutaj właśnie Wam pokażę, że te rzeczy wszystkie, co Wam wczoraj właśnie pokazywałam, to one znalazły się tutaj. Tutaj jeszcze dołożyłam takie talerze i szklanki oraz takie pudełeczka, a tutaj właśnie jest moja suszarka lokówka. Tutaj pokażę Wam właśnie tą suszarkę. Ona jest właśnie taka wielofunkcyjna i naprawdę zabieram ją, bo ona jest naprawdę bardzo fajna, ma właśnie inne końcówki, właśnie przeróżne końcówki, także ją na pewno zabieram. Ale chcę Wam też pokazać inną szafeczkę i chodzi właśnie mi o nią. I tutaj mamy właśnie perfumy. Zazwyczaj właśnie tu są perfumy, bo to jest właśnie odnośnie perfum. Tam mam jeszcze jakieś takie kremy, balsamy, no i pudełka po jakichś właśnie współpracach i tak dalej. I właśnie na pewno zabieram tą i zastanawiam się, czy nie zabrać tej szafeczki, ale to będę myśleć nad nią. Okej, powiem Wam, że ogarnęłam sobie te szafki, poukładałam. Tutaj oczywiście zostawiałam jakieś takie ubrania, które po prostu mi się nie przydadzą tam na mieszkanie. Nad tym swetrem się zastanawiam, ale to będę jeszcze myśleć. A tutaj mam właśnie rzeczy, które będę zabierać. One są właśnie nowe, wyprane i tak dalej. A tutaj mam książki, to są książki, które już nie będę chciała i muszę z nimi coś zrobić i chyba dam mojemu przyjacielowi. Ogólnie też jeśli chodzi o walizkę, to zabieram i w tej walizce będę miała ciuchy, ubrania i myślę, że i tak spoko lepiej wziąć sobie w jakąś walizkę, bo jak na przykład będę wracać do domu, to ta walizka zawsze będzie, także tutaj w walizce będą znajdować się moje wszystkie ciuchy. Mam nadzieję, że wszystkie jakoś się zmieszczę. Dzisiaj właśnie jest czwartek, a w sobotę zabieramy wszystkie rzeczy i jedziemy tam do Zamościa, więc dobrze, że dzisiaj właśnie przyszła ta IKEA.
Pokażę Wam te rzeczy, ale rozłożę je sobie na łóżko. Zacznę tutaj od rzeczy do sypialni, także tutaj mamy takie pościele. One właśnie mają nazwę Sorgmantel, chyba tak to się czyta. I ogólnie wybrałam w takim kolorze, bo nie było też innych w takiej fajnej cenie. A za te y, dwie prześcieradła, jedno jest po czterdzieści złotych, także wzięłam takie właśnie w zielonym kolorze, bo ogólnie też sypialnia tam jest właśnie w takim zielonym kolorze, także y, to będzie myślę, że pasować. Tutaj jest tarka, bo nie mogłam w innych sklepach znaleźć, także tarka. Wzięłam też na spróbowanie takie noże i taki garnek tutaj. One, one są w ogóle w trzy paku, także tutaj są garnki, taki duży, mniejszy i taki malutki, także to są rzeczy do kuchni i do sypialni. A właśnie jeśli chodzi o zastawę, to wybrałam taką piękną zastawę. Tutaj właśnie są takie dwukolorowe. Jest taki beżowy, to jest akurat głęboki taki talerz, a tutaj mamy taki szary. No naprawdę mi się mega y, podoba taki styl. Również mam mniejsze talerze, a tutaj są takie większe, tylko te mniejsze właśnie mam z Pepco. One są z tej serii od Magdy Gessler chyba. Taki jednokolorowy, taki beżowy i one były właśnie z serii ten MasterChef. A tutaj właśnie są z Ikei, naprawdę mi się bardzo to podoba. Tutaj właśnie mamy taką jedną połowę w takim wzorze. Tutaj taki mamy jasno-szary, a tutaj beżowy. I naprawdę w sumie nawet można to jakoś tak fajnie łączyć, ale no mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba taki styl i wiecie, można to tak fajnie połączyć. Także ogólnie zastawa jest dosyć uboga, bo w sumie tylko mieszkamy właśnie z chłopakiem, ale wiecie, na początku wystarczy takie, mam też jakieś inne talerze, także na razie wystarczy takie, ale no naprawdę bardzo mi się podoba ta zastawa. Ogólnie też w ostatnim czasie nałożyło się u mnie dużo współprac, a przez to, że byłam chora, to naprawdę nie miałam czasu jakoś nagrać i właśnie w tym tygodniu tak się to złożyło, że wiecie, tutaj rzecz na wyprowadzkę, tutaj właśnie nagrywanie współprac, ale powoli mam już to wszystko ogarnięte, także tutaj do walizki pakuję ciuchy. Dzisiaj jest sobota i to jest koniec. To jest wszystkie moje rzeczy, to są tutaj jeszcze tylko to zabrać i tak naprawdę spakować jakieś tam ostatnie rzeczy, także tak to wygląda. Piję kawkę i ogarniamy. Teraz właśnie rozpakowuję sobie ubrania i rzeczy. I na razie tu mam zajęte półki.
Ciasteczko turystyczne.
Nie wiem, czy kojarzycie serial Cassandra, ale właśnie ja z facebookowych grup bardzo dużo dobrego słyszałam na temat tego serialu i powiem Wam, że wkręciłam się. Jestem już na piątym odcinku, także jak nie wiem właśnie co robić, <laughs> to sobie oglądam, ale powiem Wam, że trzeba przez to przebrnąć. No i w sumie to jest taki mini serial, jak widzicie, sześć odcinków ma, także spoko. No ja sobie oglądam, ale powiem Wam, że no naprawdę wkręca i jest dosyć taki mocny, także ja lecę oglądać, a później co ja będę robić, to nie wiem.
Hejka, minęło już trochę czasu od tej wyprowadzki, ale wracam z update'em. To naprawdę pościel z Ikea jest naprawdę super i też kołdry, które chłopak kupił, to one się po prostu uzupełniają w pełni i naprawdę zgrany duet i naprawdę bardzo fajne są, takie przyjemne i bardzo ładne. Tutaj Wam pokażę urywek z salonu. Właśnie tak, mamy nawet balkon, także spoko. Tutaj trochę się już rozgościłam. Tutaj strefa <laughs> naprawiania siebie. A tak się prezentuję ja, jest dosyć późno, a ja jeszcze nie jadłam śniadania, ale to zrobię właśnie. Pamiętacie, jak Wam pokazywałam, że ułożyłam sobie to wszystko fajnie, no to tak to wygląda po miesiącu. Nie jest najgorzej, ale jest po prostu tak, jak jest. W łazience też się trochę już tutaj zagospodarowałam, no prawie miesiąc minął, także no. Tutaj właśnie mam produkty do włosów i takie inne rzeczy. Tutaj jest ze współpracy mam jakieś produkty i tak dalej, ale pokażę Wam coś. Tutaj właśnie przy umywalce mam taki kącik z rzeczami do mycia twarzy i w ogóle, a patrzcie na to. To jest moja szafka, a to jest chłopaka. No ale co, no, jest tak jak jest. Tutaj druga szafka, tutaj trzecia, także no, jest tego dosyć sporo, no ale tym się jakby zajmuję i cieszę się, że i tak mam tyle kosmetyków i mogę sobie pozwolić na właśnie nagrywanie o kosmetykach i w ogóle łapać jakieś tam współpracę. Patrzcie, jest godzina jedenasta dziesięć, a jeszcze śniadania nie jadłam, także będę sobie ogarniać tutaj w ogóle, trzeba posprzątać trochę w kuchni i tak się to prezentuje. I tak to właśnie wszystko się prezentuje. Tutaj mamy swoje rzeczy. Tutaj jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda z talerzami. No niektóre są w myciu, ale nie, nie mam tylko dwóch talerzy, <laughs> jak coś, ale są w myciu. Tutaj ta szafeczka tak się prezentuje.
A ja teraz zabieram się za zrobienie śniadania. Nie wiem, co jeszcze będę jeść, ale coś wymyślę. No i tak właśnie spędzam tu dnie na razie, także jest spoko, fajnie się tu czuję i fajnie się tutaj czuję. Trzeba też poogarniać inne rzeczy i oby ta wiosna przyszła. Żeby nie było, to Wam pokażę te talerze. To są te z Ikei, tutaj mamy te z Ikei, a tutaj te z Pepco. W końcu Wam ich nie pokazywałam, ale naprawdę one są bardzo fajne. To naprawdę bardzo fajne i takie, no dosyć pojemne, także nawet obiad by się tutaj zmieścił, także to plus. Z takich rzeczy to jeszcze kupiliśmy taki dzbanek. Jest to dzbanek z Brity. Ja wszystkie dzbanki miałam z Dafi, a ten jest naprawdę taki fajny, bo ogólnie plus jest taki, że jeśli tu nalewacie, a już to się przefiltrowało, to z tego Wam nie cieknie tutaj, a w Dafi spotkałam się właśnie, że to po prostu ciekło. Tutaj jeszcze Wam pokażę kubeczki, takie w Action. Mamy te wielkie, ale one są za wielkie na taką herbatę małą, także tutaj są właśnie z Action. One kosztowały z pięć złotych, także naprawdę bardzo fajne. Jeszcze wrócę do update'u właśnie z garnków z Ikei. Jednak wiecie, musicie przeczytać i czytać te instrukcje, bo jak widzicie, na żywo to tak może nie wygląda, ale w kamerze tutaj wygląda to okropnie. A chodzi właśnie o to, że po prostu jak zagotowujecie wodę, to wtedy najlepiej właśnie używać, no wsypywać sól, a nie właśnie przed zagotowaniem wody, także tutaj jest problem, ale no raczej tego się już nie da uratować, także tak to wygląda, no ale Wam pokazuję, jak to jest, co nie? No. Nie będę Wam pokazywać tak dokładnie, gdzie tutaj się znajduje, ale naprawdę fajnie, że wpada tu tak dużo światła, także naprawdę spoko. A jeszcze powiem Wam co do tych noży właśnie z Ikea. One naprawdę są super. Nawet na desce widać, jakie one są ostre, także tutaj naprawdę polecanko. A i właśnie wczoraj kupiłam sobie takie rurki. Jest to jakaś oczywiście edycja pistacjowa. Nie wiem, ile one kosztowały, ale z cztery złote coś około w Biedronce. I powiem Wam tak, że jeśli zjecie ich więcej, to one są właśnie takie słone, ale nawet spoko, powiem Wam. Nie czuć taką chemią, ale no jednak słodycz to słodycz, ale nawet spoko. Widziałam, że dużo osób właśnie kupowało, także polecam. Jeszcze w ogóle dostałam ze współpracy właśnie takie okulary. Powiem Wam, że nawet spoko. Właśnie z tej firmy mam już jedne i naprawdę są bardzo fajne, także takie cute. Może nie wygląda to estetycznie, ale mam chlebek, pesto, szpinak, jajecznica i ogóreczki. Także ogólnie tak wyglądał cały proces przeprowadzki tutaj do nowego miejsca. Także myślę, że Wam się spodobało. Ja ogólnie lubię takie filmiki oglądać, także to tyle i mam nadzieję, że do następnego. Bye!